Siema, dziś testujemy moją nową zabawkę, drona D J I Flip, którego będę używać do vlogów z przygód rowerowych, treningów kolarskich i coffee ride'ów. Zaczniemy od tego, czego pewnie nie chcecie, bo każdy to robi, więc ja was chwilę pomęczę. Unboxingu. Sprawdzimy, co kryje się w środku, a potem pojedziemy przetestować, jak radzi sobie w akcji. Będzie szybki test stabilności, jakości obrazu i sprawdzimy, czy spełni pokładane w nim oczekiwania w terenie. Czy będzie nas śledził i jak sprawdzają się jego tryby autonomiczne. Krótko, konkretnie, bez zbędnego gadania. Zaczynamy! Dobra. W środku znajdujemy zapasowe śmigła, śrubokręt do odkręcania śmigieł i wymiany, kabel U S B C, kabel do iPhone'a, książeczki z instrukcją obsługi. Znajdujemy też naszego drona. Prezentuje się on o tak. Tu ma osłonę, którą każdorazowo trzeba założyć, żeby chroniła naszą kamerę i gimbala. Tu powinien być jeszcze kontroler. Jest. Mamy nasz kontroler. Więc mamy już wszystko. Zbieramy się w teren i będziemy testować. Dobra, zobaczymy, czy złożony dron zmieści nam się w koszulkę kolarską i będziemy mogli go zabrać ze sobą w teren. Mieści nam się idealnie, więc jedziemy. Dobra, to jedziemy, potestujemy. Dobra, zaraz wypuścimy drona nad pole i zobaczymy, czy będzie w stanie nas śledzić, jak będziemy jechać tą drogą. Chodzi mi o to, żeby go zawiesić w, mie- w miejscu i żeby nas śledził, stojąc w miejscu samą kamerą.
Dobra, obraca się za nami, więc chyba jest ok. Teraz pojedziemy w drugą stronę. No niestety, jak wjechaliśmy za krzak, to dron nas zgubił, zaczął nas szukać, ale nie znalazł, więc postanowiłem ściągnąć go w dół. Fajnym rozwiązaniem na przejażdżki rowerowe jest to, że można startować i lądować z dłoni. Dobra, testujemy tryb Follow Me. Włączyłem go w dronie, zaznaczyłem siebie jako punkt, który ma śledzić i zobaczymy, jak sobie poradzi na tej wąskiej, asfaltowej drodze przez las. No i nie poradził sobie. Na jednym z zakrętów poleciał zbyt szeroko i zahaczył o gałązkę bez liści. Ale to podobno norma w większości dronów, że nie widzą takich przeszkód. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Rozkładamy go. Najpierw zrobimy z ujęcie Spotlight, a później zobaczymy Active Track na tej drodze w drugą stronę, no z wiatrem, jak sobie poradzi, bo dzisiaj dość mocno no, wieje. Dobra, łączenie się udało. Wybieramy Spotlight. Teraz go wyślemy trochę w pole, żeby był szerszy kadr i w górę. W międzyczasie, jak ustawiam kadr, zostaw suba, daj lajka, napisz komentarz. Z chęcią z wami porozmawiam, co sądzicie na temat drona. Dobra, telefon można chyba zablokować. I zobaczymy, czy będzie nas nagrywał, czy nie. No, podniosę no was trochę, żebyście widzieli drogę. I jedziemy.
Dobra, w jedną stronę, teraz z powrotem. Czy nas zła no, i widzi, czy nie? I widzi, kamera się ładnie no, obraca. Dobra, teraz jedziemy trzydzieści na godzinę, zobaczymy, czy nas i widział, no czy nie. Teraz jeszcze raz w drugą stronę. Też się rozpędzimy do trzydziestu na godzinę, zobaczymy, czy da radę w kadrze nas ob- przerzucić. Jak słyszycie, wiatr jest dość mocny. Dobra, ściągniemy go, go, go na dół. Teraz przetestujemy tryb droni. Wyślemy go na dziesięć metrów w górę i zobaczymy, jakie ujęcie nam zaprezentuje. No, od, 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 odlatuje. Z wiatrem trochę walczy, ale daje radę. Teraz przetestujemy tryb Circle. Wyślemy go na cztery metry. O, odsuwa się od nas i zaraz powinien nas okrążać.
No i skończył nam zadanie. Wraca do nas. Oj. No uciekł nam trochę z ręki, ale to nic. Damy mu teraz raket na, na dwadzieścia metrów z obrotem. Na sam koniec dzisiejszych testów postanowiłem dać mu jeszcze jedną szansę i sprawdzić tryb Follow Me. Tym razem jedziemy z wiatrem, więc myślę, że może być mu łatwiej utrzymać pozycję. Całkiem ładnie sobie radzi przy prędkości dwadzieścia osiem trzydzieści kilometrów na godzinę, bo mniej więcej tyle tutaj jechałem. Dobra, tu zaraz jadę, przywołam drona do siebie, spakuję go do kieszonki i pojadę do domu nagrać podsumowanie. No i tyle na dziś. Powiem Wam szczerze, jak na pierwszy test i pierwszą styczność z dronem, jestem mega zadowolony. D J I Flip zapowiada się naprawdę spoko. Trzeba się jeszcze trochę nauczyć, ogarnąć sterowanie, ale jak się go wyczuje, to będzie prawdziwy sztos. Na pierwszy rzut oka sprzęt wygląda obiecująco. Dzięki za oglądanie, widzimy się na trasie. Niech moc korby będzie z Tobą, a ja lecę montować dla Was ten materiał.